Oto piewca, czarny jak jego przeznaczenie, co na wyprawach swych życia chce znaleźć znaczenie. Kroczy po światach, dźwigając klątwę wielką, ramię w ramię z moją piękną panią śmiercią. Lecz dziś nastaje początek nowy, gdyż zrzuci na krótką chwilę swej klątwy okowy. Znudził się bowiem umieraniem i zajął się graniem. W środku dnia, w mroku nocy, śladem zła wciąż będzie kroczył. Prawda jest to bowiem szczera, gdy przekroczysz próg Bakera. Ból cię czeka i szaleństwo, w domu jego tkwi przekleństwo. Nadszedł czas, gdyż nie ma lepszej pory, by powrócić na dobre tory. Lata czekania, porażek kilka, ale oto wielka chwilka. Seria to złem napiętnowana, za to właśnie jest kochana. Groteskowa, straszna, piękna. Znów cię w swych objęciach spęta. Oto jest godzina wstępna siódmej części Residenta. Zbudził się oszołomiony, osamotniony i na pastwę losu zostawiony. Myślał, drapiąc się po głowie. Zebrał swe myśli, strachem zawiało i wtedy właśnie znalazł to piano. Widać, coś się zdenerwowało. Tak się złożyło, że pierwsze kroki skierował do łazienki i wanny pełnej posoki. Przydałoby się tu kilka ścierek. Czemu w tej wannie pływa rowerek? Nie wierząc w to, co zobaczył, wychodząc prawie o kibel się zahaczył. Idąc dalej, zaczął już świrować. Postanowił od razu drzwi do piwnicy sforsować.
Chwilę potem znalazł się w składziku. Pod sufitem znalazł pełno słomianych ludzików. Co to za porąbane czary? Chyba już jestem na to za stary. Dalej zajrzał do szuflady. Znalazł tam kawałek sztucznej dłoni. Zaraz popłynął mu pot po skroni. Na co komu palec manekina? Może używała go jakaś dziewczyna? Na górę ruszył chwiejnie, niczym pobity, a tam twarzami do ściany stały trzy sztuczne kobity. Wtem stały przodem, zwróciły na niego swe wzroki. Wstrętne, choć kształtne to wywłoki. Rąk nie mógł przy sobie utrzymać, taka natura jego, że gdy widzi te kształty, musi dotknąć tego. Wtem się czwarta znikąd przed nim pojawiła. Spadaj ze schodów, ty kurwo przegniła. W kuchni wszystko zdawało się w granicach normy. Może by ją odratował jakiś projektant dobry. Szafki, przybory, nawet krzesła stały równo. Tylko kto w lodówce hoduje takie gówno? Wyszedł czym prędzej, gdyż chęć go naszła prawie, by puszczać wolno ptaki, a konkretnie to pawie. Może za tymi drzwiami będzie coś ciekawego?
Jestem wegetarianinem. Mam już dosyć tego.
Widzi już wyjście, ale pokusa była taka, że jeszcze obcęgi musiał wyjąć ze świniaka. Wtem jakieś dziecko na łeb mu spadło, aż poczuł, jak serce mu ściska i madło. Wredny bachor, co za gnój, gardzę tobą, idź ty w chuj.
Łańcuch gładko przeciął, aż w izbie huknęło. A w środku nic, tylko kaseta wideo. Wiem, gdzie to włożyć, pomyślał radośnie. I do punktu wyjścia pokuśtykał donośnie. Wpierw zauważył kawałek kartki odcięty. Co było nań napisane? Rozedrę was na strzępy. Ha! Takie groźby nie są dla niego nowe. Czas odpalić to kino domowe.
Boo. Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
To, co ujrzał, to klasyka.
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
Trzech debili filmik cyka.
I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
W domu Bakera chcą nocą poszperać, chociaż ich serca powinien strach pożerać.
This new guy? I'm not feeling it.
I tak idą, od troski wolny. Czy się zamek w drzwiach sam zwolni?
Are we rolling? All right, let's go.
Get out of the way.
It's locked.
Kopniak to najlepsze wyjście, by oznajmić swoje przyjście.
After you.
So, why are we in hell this time?
Do you ever prep?
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
Długo jednak nie pociągnęli. Wszyscy chyba poszaleli.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
How long did you say this shots? Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre?
Jak klasycznie, Andrzej znika.
Andre!
Może ktoś na ochotnika?
Andre! Clancy, you see where Andre went? Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Gdzie on jest? Co tu zrobić? Szukać kumpla czy w gacie narobić?
What the fuck was that? Did you hear that? Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? What the hell? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Co to znowu, tajne przejście? Czy opłaci się tam wejście?
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, uh, you first.
Mam iść pierwszy? Ależ jasne, chętnie zgłębię piwnice ciasne.
What do you see? What is it?
O, znalazła się zguba, tyle, że to już przesada gruba. To pułapka, to nie fair. Czy to rip-off Wiedźmy z Blair? On nie żyje, co za szok. Niech się skończy już ten gniot. Może sprawdzić, co tam jest? <laughs> Zrobić prawdziwości test? I poszedł piewca głąbów śladem. Zajął się piwnicy zwiadem. Lecz drabiny już tu nie ma, tylko klucz się poniewiera. Tylko do jednych drzwi on musi pasować. Czas się wynosić i nie frasować. Aż tu nagle jakiś dziadu przeszedł sobie bez zapału. Koniec już tej chorej akcji. Czas wypieprzać z tej abstrakcji.
Już je widzi, już wolność czuje, ale coś mu to popsuje.
Welcome to the family, son.
Śmiech usłyszał tuż za sobą. Nie dane mu już wyjść tą drogą. Czy go zabił? To teoria. Tu się kończy piewcy historia.